Witam, w tym filmie pokażę Ci program antywirus avast Free, czyli za darmo. Uruchamiamy naszą przeglądarkę. Wchodzimy na stronę w w w kropka avast kropka com. I tutaj sobie klikamy pobierz. Wyskoczy nam takie coś. I klikamy sobie w to pobierz. I tutaj sobie chcę darmową ochronę. Wybieramy. Jeżeli chcemy oczywiście za darmo, bo jeżeli możemy zapłacić oczywiście też. Ale po co płacić, jak możemy za, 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 za darmo, prawda? Myślę, że bardziej się opłaca za darmo. Znaczy się tak, jeżeli na przykład do domu taki antywirus, to myślę, że za, za darmo. Jeżeli na przykład do firmy, do takich różnych tam wiadomo, powinien być płatny. Tak jest moje zdanie. No i tutaj sobie klikamy pobierz program i pobieramy, instalujemy. Ja już mam zainstalowane. Tak wygląda ten program. Jest programem prostym, rzeczywiście skanuj komputer, to są różne funkcje. Darmowy jest oczywiście. W pełni jest darmowy. Myślę, że program się Wam spodoba. I dziękuję za, za obejrzenie tego poradnika. Proszę o oceny, subskrypcje i komentarze jakieś. Dziękuję, do widzenia.